Algorytm sumienia. Ewa Kamińska, 33-letnia programistka, była dumna ze swojej pracy w Cygnus Solutions, gigancie technologicznym. Przez 5 lat nadzorowała rozwój Adept, zaawansowanego algorytmu rekrutacyjnego, który miał eliminować ludzkie uprzedzenia. Pewnego jesiennego popołudnia Ewa zauważyła anomalię w bazie danych. Zamiast neutralności, algorytm wykazywał silny trend dyskryminacyjny. Kandydaci z referencjami sprzed 10 lat, częściej osoby starsze, byli automatycznie odrzucani, a aplikacje kobiet, które w CV miały dwuletnią lukę potencjalny urlop macierzyński, trafiały na dno stosu. Gdy zagłębiła się w kod, odkryła, że to nie jest błąd. Adept został celowo zaprogramowany do mikrokorekty przez starszego wiceprezesa, by promować młodą, agresywną kadrę. Był to spisek ukryty pod warstwą neutralnego kodu. Ewa, wierząca w etykę technologii, próbowała zgłosić to wewnętrznie. W ciągu 2 godzin jej dostęp do głównego serwera został zablokowany, jej firmowy laptop zablokowany, a prywatny telefon zawieszony. Zrozumiała, że nie walczy z błędem, lecz z całą korporacją, która ma nieograniczony dostęp do jej cyfrowego życia. Cygnus kontrolował jej e-mail, GPS, a prawdopodobnie nawet jej smart home. Musiała działać poza siecią. Odrzuciła telefon, wyciągnęła kartę SIM. Uciekła z mieszkania, zostawiając za sobą wszystkie cyfrowe ślady. Zaczęła żyć w analogowym ukryciu, poruszając się gotówką i mapami papierowymi. Jej cel był jeden – dostarczyć twarde dowody dziennikarzom. 6 tygodni później Ewa, ukrywająca się w opuszczonym ośrodku wypoczynkowym, była gotowa. Wiedziała, że Cygnus jej szuka, śledząc wzorce zachowań online. Włamała się do lokalnej biblioteki, używając starego, brudnego komputera. Po 20 minutach wgrała na serwery 10 największych mediów zaszyfrowane kopie kodu. Wcisnęła Enter. Wiedziała, że to ujawnienie nie da jej spokoju, ale zniszczy algorytm, który zatruwał sumienia.